Słuchajcie, zauważyłem, że strasznie lubicie oglądać takie wiercenia, pianowania, takie rzeczy, które w ogóle nie mają znaczenia. A może w sumie to nie każdy ma wiertarkę w domu i chce sobie popatrzeć. Jak to ładnie wygląda, patrzcie. Idzie przez steropian, dochodzi do pierwszej warstwy pustaka. Pierwsza warstwa pustaka, zobaczcie, grubsza, dłużej zachodzi i w tym powinien siąść dybel. To jest bardzo ważne, widzicie? I z takiego nic nie wartego fragmentu filmu można stworzyć najbardziej wartościowy fragment całego filmu. Może nawet zatytułuję go w ten sposób, że mocowanie uchwytu do klimatyzacji. I to będzie w ostatniej minucie filmu będzie to, jak mocujemy stelaż do klimatyzatora. Widzicie? Szybko przeskakują. O, bo są cieńsze ścianki pustaka. Najważniejsze jest to, żeby ten dybel trzymał, jeżeli dajecie zwykłe, krótkie dyble, żeby on był tutaj zaraz na początku. O, styropian. Pierwsza warstwa. I dwie już przeleciały od razu potem, widzicie? O, kurde, flak. Słuchajcie, dobry reżyser zrobi nawet z kiepskiego filmu, a tutaj już macie coś innego, bo tutaj coś załapało fugi i całkiem inaczej to idzie. Lub włączenie pustaka, jak to jest na zamek, ten czerwony pustak, i przez to już jest dużo lepsze trzymanie. O. Widzicie? Tak to wygląda. O. I tu pójdą dybelki. Ja daję zwykłe dyble i tu żadnych rurek nie daję, chyba że klimatyzator waży więcej niż, znaczy ma więcej niż 10 kW, wtedy już daję jakąś jedną rurkę przynajmniej u spodu, żeby się to sparło, ten cała stelaż na tym. Spokojnie płaszczyzna tego uchwytu, pokaż, jest dosyć szeroka, że około 5 cm, że to się zbiera, że nic tu się nie wgniecie, nawet z biegiem czasu. No chyba że wieszać jakiegoś multiego, no to wtedy tulejka albo z rurki Nipko, albo po prostu dybel ten taki odsadzany, tylko ten dybel odsadzany, wiadomo, kosztuje tam dwie dyszki bodajże, nie? Dobrej jakości. Nawet nie wiem, czy nie 4 ten z Fischera. Także
Czyli 150 zł na jedno uchwytowanie.
no tak by pasowało podliczyć, no bo to też drogą nie chodzi, no. Dlatego ktoś to przemądrza, że tam montaż klimatyzacji, wiecie, no ktoś daje takie czy takie dyble. No jeżeli ktoś chce zapłacić, to ma, jeżeli ma taki kaprys, proszę bardzo. Ja nikomu nie bronię, ale też nikt być nie wierzy w to, że do takiej klimy ktoś wyciągnie ze własnej kieszeni stówkę czy półtorej, żeby zrobić komuś przyjemność.
Sorry. Może to brzmiało to trochę brutalnie i zbyt mało reklamowo dla mojej firmy, ale taka jest prawda. Dobra. Bijemy te dyble? Będziesz to kręcił?
No oczywiście ci nakręcę. Mam materiał.
Materiał filmowy. A, pewnie się coś tam jeszcze komuś może nie podobać z tą pętelką, którą z tyłu tu za chwilę zrobimy. O, widzicie? On musi być wbity tylko tak odrobinkę. I ja używam tych grubszych dybli na wiertło 14 to jest. Wiertło 10. Często lubi się właśnie te dyble obracać. Dyble z jakiej to firmy mamy?
Klimas, klimas, klimas.
Klimasa. Kurde flag. Mówię wam, że to trzyma. No chyba, że chcecie jakieś dziadostwo, no to wiadomo. Weź tu wiertarek możesz. No i sobie taką wiertareczką mamy zrobioną taką końcóweczkę, widzicie, nasadka? A tu macie o, SDS-a z wiertła uciętego po prostu. I nie doszło. Delikatnie oczywiście. Doszło. Doszło. O. I nie doszło. Ale teraz doszło. Doszło.
Poziomiczka.
Jeszcze to jest korekta, sprawdzenie. Wiecie, na spadochronie to zawsze pływa. Sprawdzimy, jak to wygląda. Jest ideał. Wszystko. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do dalszych odcinków. Chyba zrobię to na początku filmu, żebyście ci nie wytrwali i zobaczyli porządny montaż stelaża. Czyli montaż stelaża do klimatyzacji. Już praktycznie umiecie zamontować. Tak, nauczyłem was robić kielichy, nauczyłem was robić skropinki ostatnio. To oglądam moje filmy. Kurczę. Oczywiście pianka. Tyle, no więcej wam nic nie powiem. A jeszcze mamy takie tu kombinerki, wymyśliliśmy, no żeby pani była zadowolona, bo tu nie ma rynny w koło. Czyli pomysł jest taki, żeby odprowadzić te skropiny do przodu też z tacociekowej zgrzania, no to podniesiemy tę klimę o centymetr. Jeżeli damy radę podnieść o centymetr, zrobimy to na tych gumach, wiecie, damy podwójne podkładki. I wtedy będzie mogła kapać woda trochę dalej, będzie zapana po uchwycie do przodu. Tyle. Może jakieś ujęcie drobne.
Klimatyzacja TV wymiata.
Tak jest. No i zobaczcie. Mój człowiek tu już podłożył podwójne gumy, które podniosą nam cały klimatyzator do góry. I za chwilę zobaczycie resztę. Oczywiście moglibyście to zastąpić takimi gumami, amortyzatorkami, takimi, wiecie, co tam się podkłada, klima tam gdzieś wibruje. No ale tutaj <coughs> budżet tego nie przewidział. Myślę, że spoko sprawa. Wyrobią śrubki? Stefcio?
Wyrobią.
I śrubki nam wyrobią, bo są dosyć długie. No jakie to w sumie 4 dyszki i dalej komplet gum pod to. Tylko że wiecie, no to się tak mówi. 4 dychy pod gumy, 4 dychy, tam 150 pod wkręty. No myślę, że nie trzeba tego wydawać, a jeżeli ktoś chce, proszę bardzo.
Jak nam idzie? Oczywiście ja nagrywam, bo nie mam co robić, bo mamy jedną drabinkę tylko, bo nie kupiłem drugiej, bo było nam szkoda wydać pieniędzy na drabinkę. Żartuję oczywiście. Nie, po prostu ta drabinka jest, wiecie, taka stara drabinka rozwalona, idzie zawsze na zewnątrz, nóżki ma pouwalone, a dobra drabinka to idzie tylko do domu, żeby te, wiecie, drabinki piasku się tam nie pod nią nie łapały. Stoi sobie o tam, o tam na samochodzie, widzicie? Jest i taborecik. Żartowałem, trochę się ponabijałem, no to co, coś ponabijać nie można? A chodźcie, zresztą wam jeszcze pokażę. W międzyczasie ten młody tam się dudra z tymi gumami. Miałem wam nagrać film z tymi klamotami na moim samochodzie, ale to nie było kiedy. Czyli to jest drabinka do środka, druga drabinka, taki taborecik, czasami do zadań specjalnych. Jedna drabina średnia, druga drabina dłuższa. Czasami mamy taką drabinę, młody ma tak naprawdę, od młodego biorę, taka co na samochód nie wchodzi. No i oczywiście u mnie jest rusztowanie, no zobaczcie, nie ma tutaj przelewek. Co jeszcze wam powiem? Do azotu, do lutowania lód twardy, przepraszam, ten azot jest z tyłu. Butla z azotem z tyłu. O, tam macie. Wiadomo, wężyczki, rurki, uchwyty takie na zapasie, nietypowe, co nie idą, wiecie, na bieżąco, jak coś zapomnimy. Kable, oczywiście wiertnica, wiertarki, diaksik, kompresorek teraz trafił na pakę. Tutaj macie takiego małego karcherka, jakby tam trzeba było coś podmyć, ten wirniczek wasz ulubiony, duży bosz do cięcia w ścianach, taki co był ostatnio na filmie. Drugie zegary, testo, mamy trzy rodzaje zegarów, żyłeczki, tu takie pierdółki, co tam nietypowe rzeczy, czyli o, stara tulejarka, jakieś takie do wiercenia rzeczy stare, spiny, co tam tego. W tych skrzynkach to praktycznie tak, zegary jeszcze jedne. Tutaj macie wszystkie koryta do koryt, takie, jak stosujemy te koryta na zewnątrz, zobaczcie, z tymi zakończeniami, to te zakończenia mam tutaj. To jest jedyna skrzynka do hydrauliki, jaka mi została, jeszcze jak czasami jakąś hydraulikę coś tam przygrzebiemy. Wiertło przebiciowe, co my tam jeszcze mamy? W ogóle wężyczki zostają, tam macie nipko przez całą długość, tutaj dodatkowe listwy białe, co idą do środka, bo są ładniejsze i bardziej smukłe. Tutaj macie listwy te właśnie do zakończeń. Podkłady pod rusztowania. Tu jeszcze takie małe rezerwy jakieś, o, stare wężyki, piana, płyny do odgrzybiania, oczywiście dwa rodzaje gazów. Butle, <laughs> nic nie będę mówił, nie? A kupione bardzo dawno. Rury na górze, ścinki listew, deski na rusztowanie. Kurczę, co tu jeszcze mamy? Mamy tam jeszcze dużo innych rzeczy, o których wam nie powiem. Waga, to już w środku macie. Waga do, jakby trzeba było jakiś gazik zważyć. Tyle, nie? Także dziękuję za oglądanie. Tych, którzy oglądają pierwszą część filmu i zapraszam do oglądania drugiej części filmu z Prezesem E. A może to będą po prostu dwa filmy. Może po prostu zrobię, chyba zrobię, ale tego Prezesa to pasowałoby pokazać, co? Także pokażę go na końcu kawałeczek. Sam nie wiem, co zrobię. Masz to już? No to dobra. No i stoi sobie na gumach ładnie. I to umożliwi nam wychwycenie Tych skroplin, żeby poszły na stelaż i poszły do przodu, bo jeżeli byśmy nie podnieśli tego o centymetr, tu nie byłoby spadu. Rozumiecie? I to pozwoli nam, że te skroplinki, postawimy rureczkę tak z pół metra za klimę i będzie już dalej od domu sobie kapała skroplina. Dobra, skręcam to. Bo to nie ma co, bo tutaj jeszcze mam wyceny. O, klient z Babicy dzwonił następny. Wcześniej byli kurde z Babicy, dzisiaj znowu. Klient oczywiście z YouTube'a. Filmiczków. No. Dobra. Dobra, te rurki trzeba połączyć. Ktoś tego chce poglądać? Żartowałem, już nie pokazuję więcej nic dzisiaj. Dobra, słuchajcie, jeszcze wam pokażę, jak wyszły te skropliny. Czyli macie te jedne tutaj do rynny zrobione. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, może co uważacie o takich skroplinach do rynny. I chodźcie, zobaczcie drugie, bo dużo jest, wiecie, no dużo opinii na ten temat tych skroplin, czy zrobić do dołu, czy nie. A wy jak byście zrobili? Zrobione są tak do przodu. Zobaczcie, czyli ma kapać tutaj na ten kamyczek, ma go łapać. Są do góry podniesione, widzicie, w ten sposób. No i złapane razem, nie? Tam wiecie, jeszcze rozetka poszła do założenia, bo się pani troszkę nam nie podobało. Takie rozetki też to taka dodatkowa robota znowu. No, trafił się wymagający klient, ale bardzo w porządku, bardzo miła pani. Po prostu chcę mieć to, co... Jak byście zrobili? Tak, jak jest? Czy rureczka do dołu? Do dołu? No i potem albo trzeba zebrać kostkę, albo trzeba ten, no to już jest kwestia. Tylko pamiętajcie, tu jest 20 cm styropianu. Troszkę gorzej z uchwytywaniem, czyli jak są jakieś małe dzieci przyjeżdżają na przykład, czy coś, biegają koło domu, wiecie, jak jest ściganie jest i taką rurkę to zaraz można ręką wychwycić i wyrwać ze ściany. No napiszcie w komentarzach, proszę was, jak byście to zrobili. No ja już sam nie wiem, jak jest lepiej. Ja w domu mam u siebie tak, ale wy jak macie? No i oczywiście kolejny patent, lifehack, czyli do góry podnosimy ten. A trytki, uwierzcie mi, wytrzymają 5 lat. No do cholery, ale taka klimatona wymaga serwisu, prawda? Czyli można nawet raz w roku, Midea ma jeden serwis rocznie, można raz w roku zmienić takie trytki. No chyba, że macie jakiś patent. Przyspawać elektrodą malinową jakąś do tego stelaża, plastik z żelazem, czy co? Nie no, przykleić można kleju na gorąco, tak? A to też odpadnie. Trytka to jest trytka, bez trytki to nie ma, bo ta nie jest zrobiona, nie jest ważna. <clears throat> Dobra, ja idę panią robić Wi-Fi. A czekaj, pokażę wam, jak się załączy klimeczkę. Tak to się prezentuje. Podobnie jak w tamtym modelu, ale Robi wrażenie. Trzymajcie się. Klimatyzator oczywiście w funkcji grzania, na razie będziemy go testować. No i robić Wi-Fi. Tak to wygląda. No tak to wygląda z drogi. Nie wiem, jak tam rureczkę widać, czy nie widać. Myślę, że nie widać. Łapeczka i do góry i subskrypcja oczywiście. Już się czasami śmiejecie ze mnie, jak spotykam swoich znajomych. Jak chcecie coś więcej zobaczyć, to zasubskrybujcie. Już się tak nabijam. Także wiecie. Nie?
Tak jest.
To już coś?
Nie?
With my friends, bambadam, at the bar, bambadam, every hour, bambadam, bamba damba.
Słuchajcie, a ja resztę widzów, tych, którzy lubią poglądać moje filmy, zapraszam do oglądnięcia filmu, który miał być tak naprawdę przodującym, czyli miałem pokazać wam po prostu klimatyzator BREEZELESS Plus, ale po prostu na tym filmie nic nie było ciekawego. No i tu takie ostatnie ujęcia, które wrzuciłem wam na początku. Także jeżeli chcecie sobie teraz pooglądać, spędzić fajnie czas, to proponuję sobie zaparzyć kawkę, otworzyć piwko, rozłożyć sobie nóżki na foteliku i oglądać. Teraz to jest taki fragment, wiecie, relaksacyjny. Przedtem była edukacja, nauka, a teraz macie pełen relaks.
Chill out.
Chill out. Przepraszam za moje zachowanie, ale po prostu czasem trzeba po prostu wyluzować. Hej, słuchajcie, jeszcze nas gaz byśmy nie nagrywali, ale klimatyzator nie będzie montowany w garażu. Zobaczcie, jaki fajny klimatyzator. Weź te plastiki. Kable my już sobie tutaj robimy. Zobaczcie, BREEZELESS Plus S. Za chwilę wam pokażę, jak jest poskładany ładnie. Jeszcze zepniemy kabelki. Zobaczcie, domek wygląda w ten sposób. Montujemy dwa klimatyzatory tak naprawdę. Midea BREEZELESS E, czyli klimatyzator, który był już na moim kanale, i klimatyzator BREEZELESS Plus, czyli ten taki ładny, pozaokrąglany, co przed chwilą wam go pokazałem. Słuchajcie, zobaczycie go za chwilę całkiem na tym, jak będziemy go montować w salonie. Powiem szczerze, że zastanawiałem się długo, czy nagrywać ten filmik z takim zwykłym montażem, no bo tam nic nie ma ciekawego. Zwykłe przewierty. Akurat kabel do dołu, co pewnie może ktoś wychwyci na tych filmach. Jak dobrze nakręcę, to może nie zobaczycie. Klientka ma już LG-ka, widzicie? Ale to w górnej części domu. No i LG-ka ja nie montowałem, po prostu podczas budowy domu sobie tam zamontowali. No i dochodzą teraz dwa klimatyzatory, czyli do salonu ten ładniejszy. Pierwszy raz go montuję, bardzo ładny, robi wrażenie, naprawdę polecam. On wydmuchuje powietrze do boku. Także coś innego, jeżeli chcecie coś powiesić w wąskim korytarzu, to może to być jakieś rozwiązanie dla Was. Z tym powiem od razu, że to nie jest najtańszy klimatyzator, bo klimatyzator ma tam czujkę ruchu, Wi-Fi oczywiście już teraz wszędzie w standardzie, ma dużo takich różnych bajerów, no i wygląda elegancko, robi wrażenie, naprawdę. Sam zastanawiam się, czy <laughs> sobie nie zmienię u siebie w salonie go, zamontuję. Także A drugi klimatyzator w sypialni BREEZELESS E, on już był na moim kanale, ale obydwa może Wam tak pokrótce pokażę. No taki film może mało ciekawy dla osób, którzy interesują się typowo klimatyzacją, tylko dla osób takich może, co po prostu chcą sobie zamontować. O, może taki ten film będzie bardziej poglądowy, czyli montaż, zwykły, podstawowy montaż. Zapraszam do oglądania. Chodźcie. No i co? Pierwszy przebieg już za nami. Słuchajcie, czerwony pustaczek jak zwykle. Klimatyzator będzie wisiał na tapecie. O, ściana z czerwonego pustaka. Polecam wszystkim czerwone pustaki do budowy domów. Proszę?
Jedna będzie dziura?
Jedna, tutaj jedna, tak.
Super, ładnie.
Bo ładnie wycięło na pewno, bo ładnie wycina, no. Także zawsze wiertnicą ładnie ten przebieg wychodzi, bo jak dawniej było wiertło przebiciowe, dawniej były takie wiertła, to się robiło, rozwalało tam, a tutaj jest bardzo ładnie. Dobra. Nagrywam troszkę, dobrze?
Dobra.
<laughs> Coś tu wypadło. A to stopka do tego, dobra. Dobra, gitara. O, tak to mamy dzisiaj zabezpieczone elegancko. Jakiś kocyk tutaj. Niebieski kocyk, taki kocyk jak z Midei. Pasuje do całego... <laughs> Dla psa. Pani mówi, że dla psa, ale. Musimy popracować nad takim kocykiem jeszcze. Niebieskim. Poważnie mówię, ja nie żartuję teraz.
Albo czerwony, bo szybszy wtedy będzie.
Nie, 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 czerwony nie.
Czerwony szybszy będzie.
Musi być z Midei. No, z Midei pasuje też do Hyundai'a. Chociaż trochę to inne odcienie. Dobra. Do 12 skończymy, się pani nie martwi. Ja wiem, troszkę pani trochę tam przedłużam to nagrywaniem, ale kurde, no to sama pani wybrała taki wyjątkowy klimatyzator.
Tak, klimatyzator. <laughs> Zobaczymy, jak będzie.
No i co? I od znowu ja, zobaczcie. Drugi BREEZELESS, BREEZELESS E, ten tańszy model, zobaczcie, też matowy, też te dziureczki. Macie go tam na moim kanale, ale chciałem wam pokazać, przyrównać. No powiem wam, że ten zawsze robił na mnie takie mega wrażenie, jak teraz tamten zrobił. No i powiem wam, że ten teraz trochę mniej mi się podoba. Słowo wam daję. Jak zobaczyłem tego nowszego, no to zmieniły się moje priorytety. Czy jak to nazwać? Moje wyznaczniki?
Gusta.
Gusta, tak. Tamten skradł moje serce. Chodźcie, zobaczcie, jak tamten wygląda. Ja tu mam jeszcze listewkę zrobić. Ja wiem, że listewka się komuś może nie spodobać, ale tu zasłoni ta zasłonka, wam pokażę. Zobaczcie na tego. Ten trochę, kurde, ładniejszy. Będzie problem. Będzie problem teraz z tymi klientami. Będą chcieli cały czas utargować, żebym sprzedał wam teraz tego droższego w cenie tamtego. Nie da się. Nie da się tego zrobić. To już mówię od razu. Ale jeżeli ktoś coś chce mieć porządnego, to będzie miał, nie?
Jak nie tylko ma chłodzić, a jeszcze ma pięknie wyglądać, no to trzeba dołożyć trochę kasy i kupić. Przykro mi. Dobra, działamy, bo dzisiaj mamy mało czasu. Jeszcze jeden zaraz na drugiej ścianie. Listewkę robię. Zaraz wam pokażę, jak wychodzi z tą listewką. Nie będzie tak źle, bo się fajnie schowa za zasłonę. A ci, którym przeszkadza listewka, to sobie przygotowujcie kable wcześniej. Przed wykończeniem pięknie domu. I wtedy będziecie mieć superowo. Ja wiem, co wy będziecie komentować, tam jakieś komentarze dziwne. To jest bez sensu. Jeżeli po prostu byłaby taka wizja przygotowania, to by nie było nic widać. No, tak jest. Musiało być trochę ostro, bo przeginacie niektórzy czasami. Dobrze. A tutaj wydmuchuję to powietrze z boku. Chociaż w tym przypadku za dużo się to nie będzie to robiło roboty. Bo jakby wisiał w jakimś wąskim korytarzu, na pewno by to dużo, dużo pomogło. A tutaj to jest po prostu fajny bajer. Słuchajcie, my już jesteśmy na zewnątrz. Składamy sobie klimatyzatory. Tej wewnętrznej wam nie pokazałem. Pokażę wam na końcu, jak wygląda ta druga, ta BREEZELESS E. To jest akurat ta jednostka zewnętrzna od tych jednostki. Powiem wam tyle, że może tego wszyscy nie wiecie. O, zrobiliśmy skropiny do rynny. Pamiętajcie, żeby jak zrobicie skropiny do rynny, poinformujcie klienta o tym, że może wystąpić coś takiego jak cofka. Czyli jak tutaj nazbiera się jakichś patyków, trzeba to wyczyścić przynajmniej raz na rok, ten czyszczak, bo jeżeli nie, może zrobić fontannę w środku. Także pamiętajcie o tym, żeby przestrzec kogoś, chociaż tutaj jest fajnie, bo już jest niżej odpływ, widzicie, od tych odgrzania, czyli mogłoby nawet jakby było jakieś ciśnienie, to trochę wyrzucić do tej klimy wewnętrznej, żeby tam nie zalało tego domu. A co jeszcze wam pokażę? Klientka ma na górze tego LG-ka tutaj, multiego jakiegoś, no ale to na samej nie zdaje to egzaminu, że jedna klima po prostu multi jakiś. O kurde, goście tutaj dali czadu. No, nie powinienem takich rzeczy pokazywać. A nie, bo to pewnie ktoś klient zakleił, bo tu coś wchodziło jakieś tam, wiecie, ptaki czy coś takiego. Dlatego tak to zaklejone jest. Może mało estetycznie, ale jak zdaje egzamin. Dobra, chodźcie na drugą stronę. Co wam jeszcze chciałem powiedzieć? Pamiętajcie o tym, że jednostki nie zawsze są jednakowe. Te brezleski bardzo fajnie cicho, równo chodzą. Chodźcie dookoła. Muszę wam coś nagrać. Nie wiem, czy ten film wam wrzucę, czy jest w ogóle sens wrzucać takiego w taki film. Po prostu z dużo gadania, a nic fajnego nie ma do pokazania. Ale tu mamy drugą jednostkę, już szykujemy. Odkurzaczyk przygotowany. I sobie wisiała. Zobaczymy, czy to zrobimy z skropinami, bo tu myślałem, że jest mniej tego chodniczka, a tu jednak jest tego więcej. I teraz jest problem. Tu chyba jest nadmuch do kominka. Nie wiem, jak my to rozwiążemy już teraz. Nie mam pojęcia. Zrobimy do przodu pewnie i tyle. Bardzo ładny ogród. Zadbany. A wy co? Nie zapomnijcie stawić łapeczki do góry i subskrypcji oczywiście, jeżeli oglądacie ten film i dotrwaliście do tego momentu. Jedziemy z koksem, bo noc. Tak?
Tak.
Jak zrobimy skropiny? Do przodu, dół? Prosto, tylko do przodu.
Ja się zamartwiałem, kurde, tu gość prostą rurką do przodu. Dziękuję, do widzenia.
Bez dziur w elewacji.
Bez dziur w elewacji, elewacja tak. To widzicie? A ja się tu przejmuję, kurde, myślę, co ja powiem moim widzom, co ja powiem wszystkim po kolei. Trzeba było tylko zapytać. No, widzicie? I to jest troszkę, ten klimatyzator ma, to jest ta jednostka, ten nowy plus. I on jest troszkę szerszy. Może tego nie wychwycicie w tym momencie. Może ma podwójny wymiennik, ale chyba nie.
Tamta jest tak.
O, to jakieś 2-3 centy, tak?
Tak.
No. Różnica wielkość gabarytowa tej jednostki zewnętrznej. No i tutaj jest szersza. Ogólnie no, te droższe klimy są trochę szersze, ale też nie róbcie dramatu, nie? Pojedynczy jest na pewno wymiennik. Tu widać, prześwituje, tam by było widać te drugie rurki z tyłu. Nie trzeba nas rozkręcać, kurczę.
Ale w środku robi wrażenie.
A wewnątrz tak, wewnątrz tak. Dobra. Tak to się prezentuje. Podobnie jak w tamtym modelu, ale robi wrażenie. Trzymajcie się. Klimatyzator oczywiście w funkcji grzania, na razie będziemy go testować. No i robić Wi-Fi. Tak to wygląda. A sypialnia wygląda w ten sposób. Miałem pokazać, to pokazałem. Tylko że nie w pionie, tylko w poziomie miało być.